Dzień dobry, witam siódmego, proszę Państwa, września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzisiaj z kuchni Władzi polecam pomidora z cebulką, z papryką żółtą. Tu jest seler, drobno tak starty na tarce. Tutaj mamy cebulkę, białą cebulkę, może być też czerwona. Proszę Państwa, o tutaj Wam pokazuję, tutaj mamy marchewkę. W tym pomidorze mamy pora, zamieszam tak głębiej, żółta papryka, proszę Państwa, czerwona papryka, ogórek, por, no niczego tu nie brakuje. Polane jest żadnym olejem, jak się ktoś chce odchudzać i być zdrowy, tylko polane jest zwykłą cytryną, proszę Państwa. Polewa się dużo, ona jest gruba, muszę dwoma rękami, ale pokażę Wam, o, bardzo dużo tej cytryny się daje, prawie całą tę, tę połówkę, którą Wam tu pokazałam. Wciskamy i, i dwie mandarynki i, i proszę Państwa, to wszystko wymieszamy. Jest po pierwsze pyszna, bardzo pyszna. Jest tu sałata lodowa, sałata pekińska, tak jak już mówiłam, sałata lodowa pekińska, papryczki, jabłko białe, proszę Państwa, cebula biała, pomidor, por, proszę bardzo, seler, bardzo dobry, jak ktoś ma anemię, żeby te przywrócić wszystkie czerwone krwinki, i marchewka, i niczego tu nie brakuje. Polecam serdecznie Władysława Bąk Rzepiennika Suchego.